Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
No i była zabawa. Na placu Polonii Amerykańskiej w Brzegu w piątek dwudziestego ósmego sierpnia odbyła się podniebna dyskoteka. Impreza rozpoczęła się o godzinie osiemnastej i trwała do wieczora. Muzykę serwował D J Kudłaty z wrocławskiej fundacji Ludzie Ludziom i Ludzikom.
Orkiestra nie oszczędza sił.
Brzeżanie w tanecznych rytmach pożegnali wakacje. Na największym parkiecie w mieście bawili się zarówno młodsi i starsi, dzieci, młodzież i dorośli. W przerwach między piosenkami można było skosztować waty cukrowej lub napojów serwowanych przez obsługę hotelu Best Western Plus.
Jesteśmy mile zaskoczeni, że e, e, po prostu ludzie przyszli tak jak mówili, e, czyli e, to, co e, chcieli, żeby dla nich zrobić, po prostu e, przyszli i odebrali to tak jak, tak jak to wygląda.
Pokaz taneczny zaprezentowała Iwona Baletnica-Śliwak, a wszyscy uczestnicy zabawy mogli wziąć udział w konkursie. Do wygrania były między innymi vouchery na kolację dla dwojga w hotelu przy ulicy Wrocławskiej o wartości stu pięćdziesięciu złotych.
Jesteśmy dumni, że e, nam się udało to zorganizować. Kilku wolontariuszy, oczywiście e, nieustraszona Anna Głogowska, e, no ja, Ryszard Herman, e, wolontariusze e, z Tamy Brzeskiej, e, ponadto e, ludzie, e, ludzie ludzikom, e, fundacja z Wrocławia, którzy nas e, wspierają, gra właśnie od nich D J Kudłaty, e, dzisiaj nam puszcza muzykę.
Do samego końca plac wypełniony był ludźmi, którzy w ten sposób żegnali wakacje. Następne dopiero za rok.
Fajnie by było coś takiego powtarzać, a zwłaszcza w okresie letnim, ale e, no już nie do końca jest to od nas zależy. Spróbujemy to wpisać e, w plan miasta i w plan zabaw e, miasta.